Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać belkę oświetleniową o długości osiemdziesięciu centymetrów i mocy czterdziestu ośmiu watów. Wykonana jest na diodach power led epistar z chipem czterdzieści pięć mil. Sterowana za pomocą Arduino, czyli automatyczny świt i zmierzch, i zasilana za pomocą takiego oto zasilacza. W tym przypadku jest to zasilacz dwanaście woltów pięć amper. Sam, sam driver, który był wykorzystany do tej belki, już pokazuję. I teraz tak, zacznijmy od początku. Profil jest szesnastocentymetrowy. Tutaj mamy driver od Dareltecha do pięciu amper. Jak widzicie, tutaj na brzegu jest dołożony kondensator. O drugim zaraz powiem. To jest jakby wyjście. Tu jest dodany kondensator czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów, szesnaście woltów, żeby zredukować troszeczkę piszczenie, bo niestety te drivery piszczą przy piszczą podczas ściemnienia i rozjaśniania, ale dwa kondensatory dołożone na wejściu i wyjściu skutecznie to niwelują. E, teraz tak, sama belka podzielona jest na, jak widzicie, na szesnaście rzędów po cztery diody. E, jak, jak wygląda połączenie? Połączenie jest tak, tu jest wyjście, wychodzi plus. E, teraz poczekajcie. Teraz nie pamiętam. Tak, tu jest plus. Plus wychodzi, gdzie wchodzi tutaj na plusa, przechodzi do następnego plusa, tutaj do następnego i na samym końcu do ostatniego. Obrócę tą belkę w drugą stronę, będzie wygodniej pokazywać. I jak widzicie, tu macie plus. Wchodzi do pierwszego plusa, do drugiego, do trzeciego, do czwartego. Tu są połączenia. Teraz minusy, tak samo. Minus wychodzi tędy, idzie do góry, wchodzi na trzecią diodę, bo na pierwszą wchodzą plusy, tutaj widzicie są mostki porobione plusy. Wchodzi na trzecią diodę i są mostki porobione minusów. Znowu tutaj wchodzą plusy, tu przechodzą minusy i tak dalej, i tak dalej. Rzędów, tak jak mówiłem, jest w sumie szesnaście. Driver jest ustawiony na cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć, nie, cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć tego jest odlutowany jeden rezystor. Bo staram się to przybliżyć, żebyście zobaczyli. Tutaj pierwszy, pierwszy jest na stałe przylutowany. Drugi rezystor, który jest po drodze tutaj, jest odlutowany To jest rezystor, który ma sześćset dwadzieścia pięć miliamperów, czyli belka jest ustawiona na cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt, tak, cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć miliamperów. Jak mówiłem, sterowanie za pomocą Arduino. Belka, sam, sam, sam driver jest podpięty tutaj przez tą złączkę. Z, z, z tego, z, z drivera wypuszczone są tylko trzy kable. Plus, minus, które wchodzą z, z tego napięcia wejściowego, bo mo- mogłem to zasilić z tego wejściowego, z tego względu, że Arduino może, ta belka jest zasilana z dwunastu woltów i Arduino spokojnie te dwanaście woltów może pociągnąć. I środkowy pin, który jest jako, opisany jako P, jest dolutowany jako, jako trzeci na, na wyjściu. Tu akurat mam złączkę czteropinową, ale wykorzystałem tylko piny numer jeden, dwa i trzy. Teraz pokażę Wam, jak, jak to wygląda w samym, ster-, w samym sterowniku. Sterownik, jak widzicie, nie jest specjalnie duży. Mm, tutaj, jak widzicie, jest, jest kondensator czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów, szesnaście woltów, taki sam jak na wejściu, znaczy na wyjściu. I ten kondensator akurat, jak widzicie, niebieska i czerwona, niebieski i czerwony kabel to są kable wejściowe z, bezpośrednio z zasilacza, więc tutaj jest zasilane, zasilane i Arduino, i zasilany jest ten kondensator. Żółtym kablem to jest ten kabel numer trzy, on idzie tutaj na pin jedenaście, na pin jedenaście i podłączony jest za jego pomocą sygnał P W M do belki. Dodatkowe cztery kable, które widzicie, czyli ten biały, tutaj jest, w tym miejscu jest czarny kabel, żółty i zielony to są, to jest magistrala I square C, gdzie czarny kabel tu w przypadku to jest ground, czyli masa, V C C to jest plus pięć woltów, biały kabel S D A żółty i S C L zielony. Sam sterownik jest, jak widzicie, bardzo mały, zakładany po prostu tylko w takim małym pudełeczku. Wyprowadzone wyjście U S B, tak żeby, żeby po prostu Arduino, jak widzicie, zamontowane w sposób taki, że nie trzeba otwierać pudełka, żeby podłączyć komputer i w celu przestawienia programu. Schemat, schemat tego podłączenia całego będzie, będzie dostępny w linku poniżej. Tak samo i podłączenia, i rozpiskę, jak, jakie diody użyłem.
Także będzie to wszystko dostępne poniżej. Jeszcze tylko krótka jedna rzecz, zapomniałem powiedzieć, jakie diody wykorzystałem. Tu akurat w tym projekcie wykorzystałem praktycznie większość LEDów sześć i pół tysiąca kelwinów. Pokażę Wam na takiej jednej sekcji, bo te sekcje się powiedzmy, że powtarzają. Te diody i te diody to są diody sześć i pół tysiąca kelwinów. Tutaj są dwie diody full spectrum, a tu są dwie diody cztery i pół, cztery i pół tysiąca kelwinów. Także wykorzystałem tutaj sześć, osiem, cztery, trzydzieści dwie diody sześć i pół tysiąca kelwinów, osiem diod full spectrum i osiem diod cztery i pół tysiąca kelwinów. Nie, przepraszam, wróć, wróć, wróć. Teraz bym wprowadził Was w błąd. Wykorzystałem tak, trzydzieści dwie diody sześć i pół tysiąca kelwinów, osiem LEDów full spectrum, bo dwie tu, dwie tu. Na końca, na końcu i na początku pokażę wam może końcówkę. Na końcach jest tu i tu. Tak samo na samym początku, na brzegach. Natomiast te dwie diody i dwie diody tutaj przy, przy driverze, czyli te, to są diody cztery, to są diody osiem i pół tysiąca kelwinów. I to jest taka pełna, pełna rozpiska tego. Zrobię ten schemat, zrobię schemat, będzie też rysunek wrzucony, jak to było połączone. Zrobię może to w formie takiej właśnie belki, żeby, żebyście nie musieli się zastanawiać pod, właśnie pod ten konkretny projekt. Także będzie chyba wszystko dostępne. Dobra, no to w takim razie dzięki za obejrzenie i zapraszam do subskryp-, do subskrypcji kanału i oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.